Siemanko, siemanko, zbliżamy się małymi krokami do Black Friday, czyli jednego z największych eventów w grze, ale zazwyczaj przed takim dużym eventem EA wrzuca nam taką promocję na przeczekanie i taką promocją będzie FC Pro Live, czyli promocja, którą znamy już z poprzednich wersji gry. I polega ona na tym, że dostajemy karty w paczkach bądź w SBC, które mają szansę na upgrade'y w zależności od poczynań prosów, czyli każda karta będzie przypisana do jednego prosa i ten pros, jeżeli będzie dobrze grał, to ta karta będzie dostawała upgrade'y. Między innymi takie karty jak Garnacho pojawią się w paczkach. Oczywiście mamy już z przecieków całą listę zawodników, którzy pojawią się właśnie w ten piątek o 19. Nie mamy jeszcze oficjalnych statystyk, ale wiemy przynajmniej, jacy to będą piłkarze. Znamy też nową drużynę tygodnia, także o niej też sobie wspomnimy. Jak również powiemy sobie o kilku innych przeciekach, między innymi o ewolucji, która powinna się pojawić na dniach. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do FC26? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa 24 godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od kart, które pojawią się w piątek o 19. Mamy tutaj naprawdę kilka ciekawych perełek. Będzie Federico Chiesa z Liverpoolu. Ta karta zawsze jest dobra. Słuchajcie, jego złota karta nawet w gauntlecie cały czas potrafi robić robotę. Także tutaj karta specjalna, która będzie miała szansę na upgrade'y. Kolejny Włoch to Tonali, Sandro Tonali tutaj z Newcastle. Również może wyglądać naprawdę bardzo fajnie po kilku upgrade'ach. Mamy też Fabiana Ruiza z PSG. Jest też pan Ginter i Klostermann, dwóch niemieckich piłkarzy. Jest też kolejny Niemiec, czyli Timo Werner, tutaj zawodnik z RB Lipsk. Mamy też Bremera, obrońcę z Juventusu. Jest też Olivier Giroud, czyli zawodnik, który jest naprawdę nieśmiertelny w tej grze. Jeszcze wciąż dostaje karty specjalne i wciąż może się pobawić tym wysokim i przystojnym Francuzem. Mamy też napastnika z Manchester United, czyli Zirkzee i również jest pan Honorat. Idąc dalej mamy El Shaarawy'ego, czyli również legenda tej gry. Jest też Nuno Tavares, Portugalczyk z Lazio. Mamy też Fabio Vieira, jest też Darwin Núñez, Urugwajczyk oczywiście z Ligi Saudyjskiej, gwiazda Liverpoolu, chociaż gwiazda to może za dużo powiedziane. No i oczywiście Garnacho, którego widzieliście już na samym starcie na ekranie startowym. Poza tym będą jeszcze takie karty jak James, czyli zawodnik, który no imponuje tempem zdecydowanie. Jest też pan Gilmour, Wijnaldum, to też może być ciekawa opcja. Jest również pan Teze, Choupo-Moting to również jedna z tych gwiazd, które no już są na schyłku kariery, ale wciąż żywy. Jest pan Hegazi, Kaufris i pan Thiago na sam koniec, również Brazylijczyk, środkowy obrońca. Także tak wygląda cała lista zawodników. Oczywiście część z nich będzie w paczkach, część z nich będzie pewnie w SBC bądź w jakichś zadaniach do odblokowania tego wszystkiego. Jeszcze nie wiemy, mamy dopiero środę, tak więc do piątku pewnie to wszystko się wyjaśni, co i jak. Tak więc nie ma tutaj jakichś wielkich gwiazd jak Mbappe, Ronaldo, Messi czy tego typu zawodnicy, ale jest kilku zawodników, którzy z pewnością będą mogli spokojnie trafić do naszych składów, zwłaszcza po upgrade'ach, bo jak sami pamiętamy z poprzednich wersji gry, karta, która wygrała całe rozgrywki, dostawała naprawdę potężne upgrade'y razem ze sztuczkami, ze wszystkimi gwiazdkami na 5 na 5, w dodatku dużo playstyle i dużo ról na karcie, także zobaczymy, jak będą te rozgrywki się rozwijać, aczkolwiek one trwają zazwyczaj czasami kilka miesięcy, także na finalne upgrade'y będzie trzeba troszeczkę poczekać. Jeżeli chodzi o informy, czyli drużynę tygodnia, która pojawi się już w środę, czyli dzisiaj o 19:00, no jest tutaj kilka ciekawych kart. Mamy panią Show, czyli tak zwaną Bunny, która ma właśnie taki przydomek w grze. Jest Mapi Leon z Barcelony, jest też Reinders, tutaj ze zmienionym playstylem. On wcześniej miał tiki-takę, teraz ma szybkie podania, ale wciąż myślę, że to będzie bardzo dobra karta. Jest też Gvardiol, którym można spokojnie również grać na środku obrony. Jest również bramkarka Berger ze stylem gry z plusem. Jest też Jeremaj, również wygląda naprawdę solidnie z tym tempem i z driblingiem, tak więc ta karta może być taką cichą bestią. Dalej mamy panią Poliak, jest też João Neves z PSG, jest też Serge Gnabry, Oyarzabal, Nusa i Kamagi. Mamy też Konsę, tutaj obrońcę z Ligi Angielskiej, jest też Casemiro, nawet Casemiro się załapał, jest też pan Sano, Ndoye i Malo Gusto. Malo Gusto akurat może być naprawdę ciekawą opcją, zwłaszcza że ma tylko 84 overalla, tak więc pewnie jeszcze będzie się łapał do którejś z tych nowych ewolucji, które wyszły ostatnio dla prawych obrońców. Jest też pani Betiun, Bacuna, Elia, Margaret, Placide i Azas. Myślę, że na pewno tutaj Reinders, czy Gvardiol, czy Malo Gusto to będą takie trzy karty, które no z pewnością będą wyróżniać się w tej drużynie tygodnia, a reszta kart no to tak już szału nie robią. Może ten João Neves z tą tiki-taką również może być wykorzystywany częściej niż inne karty właśnie z tej drużynki. I słuchajcie, tutaj mamy lekką rozbieżność odnośnie przecieków, ponieważ jeden z leakerów podał, że pojawi się w paczkach Kolo Muani, a drugi podał za chwileczkę po nim, że Kolo Muani pojawi się, ale w SBC i to jako showdown razem z Gabrielem Martinellim z Arsenalu. Także no tutaj ciężko powiedzieć, kto ma rację na tą chwilę. Okaże się pewnie jutro bądź najpóźniej pojutrze, jak ten Kolo Muani będzie tutaj ulokowany do gry, tak? Czy w paczkach, czy jednak w SBC, czy po prostu w osobnym SBC dla siebie, czy po prostu w showdownie. Tak więc z pewnością Kolo Muani ma się pojawić, tylko jeszcze po prostu nie wiemy, w jakiej formie, ale nawet jeżeli chodzi o ten showdown, no to myślę, że tutaj fajnie to wygląda. Ten mecz między Arsenalem a Tottenhamem jest chyba w niedzielę, także jeżeli ten showdown ma się faktycznie pojawić, no to chyba najpóźniej w piątek bądź no, w sobotę to już naprawdę najpóźniej, żeby zdążyli po prostu ludzie zrobić to SBC przed rozpoczęciem spotkania, także sam meczyk zapowiada się ciekawie, a wiadomo, jak zrobimy jakąś kartę z showdownu, to zawsze trzymamy bardziej kciuki za daną drużynę tego piłkarza, którego zrobiliśmy. No chyba że zrobiliście obydwóch, no to wtedy macie totalny spokój. Jeszcze dwa słowa o nowym sezonie, ponieważ już za tydzień, praktycznie za tydzień w czwartek rozpocznie się nowy sezon w FC 26 i jak co sezon dostajemy jakieś srebrne karty bazujące, srebrne karty ikon oczywiście, bazujące o jakiś wielki turniej i z tego, co dostajemy tutaj informacje z leaków, no to sezon trzeci ma być oparty na roku 1982, czyli Mistrzostwa Świata, które wygrały Włochy, a odbyły się one w Hiszpanii, także prawdopodobnie właśnie te dwa kraje będą tutaj najbardziej oblegane, jeśli chodzi o ikony, jakie dostaniemy, czyli Włochy i Hiszpania. Oczywiście te ikonki tutaj ktoś sobie tutaj wrzucił tak dla porównania, ale oczywiście tutaj pewnie większość z nich będzie albo włoska, albo hiszpańska, także tego raczej możemy się spodziewać. Raczej znowu nie Brazylijczyków, których już i tak mamy w grze, jeżeli chodzi o te ikony srebrne, dosyć sporo, tak więc raczej pod tym kątem należy się spodziewać nowych ikon, czyli Hiszpania i Włochy prawdopodobnie dostaną tutaj tych ikon najwięcej. I jeszcze mamy jedną informację odnośnie ewolucji, jaka ma się pojawić w grze. Będzie to ewolucja dla lewych i prawych skrzydłowych, czy tam pomocników. Tutaj maksymalnie 83 overalla może mieć taka karta i z tego co wiemy dostanie ta karta Quick Step, czyli tą premię do sprintu i gwiazdkę sztuczek i duży boost do statystyk i podobno Adama Traore i Rashford kwalifikują się właśnie do tej ewolucji. Tak więc takie Evo również ma się pojawić. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, czy może dopiero w piątek, no ale trzeba brać pod uwagę, że Rashford już troszeczkę podrożał, to już na pewno. Tylko pamiętajcie, nie róbcie inwestycji pod te karty, bo to nigdy się nie sprawdza. Jeżeli macie te karty, to najlepiej sprzedać je, zanim wyjdzie dana ewolucja, czyli przed 19, bo to jest najbezpieczniejszy sposób, żeby po prostu nie stracić monet, bo na 9 na 10 przypadków sprawia, że karty, które trzymamy albo kupujemy pod ewolucję, zazwyczaj tanieją po wyjściu ewolucji, także lepiej nie ryzykować i sprzedać te karty, zanim wyjdzie dana ewolucja, bo te karty i tak już są podbite cenowo, także nie ma sensu tego jeszcze dokupywać. I na tą chwilę to wszystkie informacje o tym, co się będzie działo w najbliższym tygodniu w FC 26. Jak coś nowego się pojawi, to oczywiście nagramy kolejny filmik, a na dzisiaj to będzie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia.